Chodź tam popatrzymy na chłopa.
No idź, kurwa.
Ej, nie widać ich. A, oni są tam wyżej.
No wi
Co?
Mano, biegnij. Eee, manko!
<laughs> Defran jeden kropka zero.
Witamy!
I co ty masz na sobie, FooRmaN, kurwa?
To jest pierwszy defra na świecie.
Yy, wy biegniecie, my was zabijamy.
Więc co?
Aha! Dzięki.
Tak, tak to...
Na tym polegają defrany?
Jezu.
Dobra, tylko gdzie oni zaczynają?
Ej, ale... Nie, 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 ja muszę coś powiedzieć. Bo była, była umowa, że z, przed następnymi defranami zmieniamy ekipy, bo te ekipy już
O Jezu, gówno to kogo interesuje.
No i nie zmieniłeś.
wszystkim się no znudziły.
Hmm.
No i
Nie, Mati, znudziłem ci się?
Nie, nie, kurwa ziomek, kocham cię.
No wam nie, ale wszystkim widzom się znudziły takie ekipy.
No. Nie.
Nie, nie, widzę, nie dostałem żadnej
<laughs>
<laughs>
takiej wiadomości.
Niech widzę napiszą.
Ale mi się kurwa znudziły, mam dość zabijania Furmana.
Ej, co, co, w co my mamy strzelać? W to na przykład?
Wow, tak, na przykład w to.
Bożeż ty mój!
Albo w to?
W to chyba.
Pa!
Ale w to. No co ty, Furii?
Ale leszczyk z niego, w ogóle ja na początku nie wiedziałem, gdzie oni są.
Ta, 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 ta.
Ale czemu ty, Furii, tak spadłeś?
Trafiłem w dziurę. Wiesz co, bo na sprincie jak się zwraca.
Aha. Ej, mam problem. Nie mogę przejść przez...
O, ma problem, słyszałeś, Flothar, jakie to urocze?
O, może mu pomożemy. <laughs>
O, nie trzeba!
No tak, spadłeś?
Lecę go
Ale
Ja też lecę.
uratować.
nie mogłem inaczej przejść, więc spadłem tak o. Defran jeden kropka
Defra.
Defran jeden zero.
zero. <laughs> O Jezu, jakbyście słyszeli, jakie rozmowy są tutaj prowadzone, zanim się odpala ta kamerka, to byście...
Ale nie słyszycie.
No właśnie, więc po co w ogóle o tym wspominasz?
Yy... No bo to jest takie...
No właśnie, dajesz im smaka tutaj.
I teraz smaka, smaka.
Nie!
Mam smaka na maka.
Nie drzyj tej pizdy, kurwa.
No właśnie.
Będę kurwa dartą pizdę, pizdo.
Nie!
Nie! Ej, strzelał!
Nara, Flothar.
Ej, który? Który strzelił, bo...
No do
No to...
Mati!
auta strzelaliśmy.
Ej.
Przecież tam auto spadło na dole.
A.
Yy.
Flothar ma bziczka troszeczkę.
Gzik.
Ziomek, wiesz co się stało?
Zawsze jak mówisz bzik, to mi się kojarzy z gzikiem, wiesz?
A mi się ze sraniem kojarzy. Ale wiesz co się furman stało?
O, tu jest dziura jakaś, lol.
Cofnęło mnie na respa.
Ej, co ty zrobiłeś, mano?
Byłem pod tym samochodem i cofnęło mnie.
No teraz, teraz ja miałem strzelać chyba.
Czekaj, nie wiem.
Ale dlaczego tak wcześnie?
Coś tu...
Bo myślałem, że Mati nie jest na tyle upośledzony, że nie będzie potrafił przeskoczyć przez dziurkę.
Elo, Mati? Tu patrz, trzeba spację nacisnąć.
No.
Po prostu.
A, no ja wiem, ja wiem.
<laughs>
Coś mam problemy, ziomek.
<laughs> Co mam problemy?
O, brawo.
A, dobra, dobra, it's everything okay.
Ale celuję w główkę teraz po prostu.
Ej, Mati, Mati, co robimy? <laughs> Jaki jest plan?
Po, przejdź, bo ja nie mogę wejść, przejdź.
A kto teraz?
Nie.
Teraz ty?
Przesuń się.
Dobra.
Teraz ja chyba, nie?
No dobra, teraz ty.
Dobra, biegnę.
Tak mi się zdaje.
Tylko weź tak strzel quality, tak a nie. Nie teraz jeszcze.
No biegnij, biegnij, Flothar, nie bądź.
No nie, nie mogę, nie mogę.
Pa.
Minie rok, za... Przebiegniesz, zdążysz na spokojnie.
O!
Aaaa, dodge.
Dostał, ale nic mu się nie stało, niestety.
No co?
Told you, fucking moron.
To jest oszukane.
Dobra, teraz ja strzelam.
O Jezu, Mati.
Spokojnie, tutaj, nie, widzisz to, widzisz to, nie ma szans, żeby to nas trafiło.
Mhm.
Oni są zbyt słabi. Tyle mam do...
No poczekam, ja poczekam sobie.
Zobacz, zobacz, widzisz, nawet nie potrafię tego zrzucić.
Ej! To się nie chciało zrzucić.
O Jezu, jak uroczo.
No.
Ojej.
O. <laughs>
Ojej.
It's everything under control!
Mati!
Czekaj, poczekaj, bo to mnie wzięło.
<laughs> A flothar jaki pusiak stoi i czeka.
Wait, wait, wait!
No Mati, papa.
Widzę, ma... A cię...
Ej, zatrzymał się! Aha, ale umarł przy okazji.
Ale umarł, to dobrze, że umarł.
<laughs> Jak spadł, jak taki śmieć. A flothar sobie postał i przed <laughs> jakby teraz umarł.
Jakiego kurde fikoła on strzelił po tych.
No, na Rursonach.
Ej, to przez to, że przeczekałeś całą te pułapki, to możemy cię...
A przecież, że przeczekaj, zamknij mordę.
Ej.
Pa.
Nie możecie.
Ale on dostał dwa razy na papulca samochodem i żyje. No.
No,
Nie
No.
no, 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 no.
strzelajcie do niego w głowę.
Chłopiec szczęścia.
Nigdy nie strzeliłem mu w głowę.
Ej,
Jeszcze tu jest coś spadającego.
No.
Wystarczy, że jak był mały, to
mam
Tam jest...
spadł z jedenastego piętra.
fajny toporek, nie?
No, no, no. Tam jest pan traktor.
<laughs> Ej, teraz e, ty strzelasz, wiesz o tym?
Pan traktor.
No wiem, wiem, wiem.
O Jezu, to jest pan traktor.
A gdzie ja potem strzelam?
Jezu, patrz co za moron.
No Jezu, jaki
O nie, to jest tutaj.
Jej,
Jezu.
moron.
Nie, nie przejdzie, nie przejdzie.
FooRmaN.
Przejdzie, przejdzie.
Jezu, myślałem, że spadły.
<laughs>
O Jezus Maria, to jest
Easy,
Teraz ja
really
ziomuś, ja to prze...
tylko, gdzie tu się strzela?
close.
On będzie,
Właśnie nie wiedziałem.
przechodzę.
aha, dobra, wiem, on będzie musiał tak przejść na górze chyba.
Uważaj, tam jest dziurka.
A tu... Ale tutaj.
Tutaj. Nie!
O Jezu!
Nie!
<laughs> Ale bym
Nie!
Easy, man.
strzelił teraz tak o.
No nie tak po główce.
Ej, pamiętasz, że ja strzelam teraz, nie?
Tutaj it's really hard.
Tak, tak.
Wiem, wiem, wiem.
I think it's really hard.
Pa.
A, a coś, coś im nie pykło. To dopiero spada
Aha. A, bo
Spokojnie, Mati.
chyba.
to na dół leciało, a to stąd całkowicie inaczej to wyglądało.
Jezus. Właśnie pamiętaj, bo to prądem wali.
No nie?
Tobie też się wydawało, że to tam spadnie, nie?
Ej, co, co
No tak, tak, tak.
Nie, wie, nie wiedzą gdzie jesteś, nie wiedzą gdzie jesteś.
jest jeszcze? Co jest tutaj?
Ej, ciągnik się pali. No ciągnik.
Tu coś jest nade mną? Nie.
No.
Yy, nie, tam dopiero jest.
Nie, nie, nie.
Kurde! A ta, tam jest dopiero, okej.
O, dawaj. Ej, tam jest Your Ado Here.
Tylko to, to dalej będzie, wiesz, nie?
Jakby tutaj zareklamować siebie, co wy na to? Nasze
No.
Yy, nie zmieściłbyś się, mi się zdaje.
kanały dać tutaj.
A, że masz za duży kanał
Dobra, biegnę.
Kurwa, ale ty najlepsze wiedział, gdzie ty jesteś, to by było dobrze.
po prostu. O!
Dobra.
Boże, jak łatwo, flothar, Boże, ja
Aj, aj, aj.
No, ale słyszałeś tego baita, nie?
się czuję jak w przedszkolu, tak.
Ja biegnę.
Ale nie, se, se, serio nie widać.
No stąd jest teraz ciężko. Ale ziomek, teraz nie masz najmniejszych szans.
A weź mu w łeb strzel.
<laughs>
Ty, lol, oni nie zauważyli tego, Flo.
Wiem, to cicho. Ała.
Jezu!
Trafiłem?
Mayday, mayday!
Jest! <laughs>
Nie, dan go down!
A nie! Sam
Co za
Ta samemu!
spadłem.
debil!
<laughs> Sam to ty...
No, sam spadłem.
Jazda, jazda, jazda!
Chyba z jedenastego piętra sam spadłeś.
Ała.
Defran, runda trzecia, część jedna z czterech. Ostatnia drużyna wygrywa.
Dokładnie, i ostatnią będzie flothar. Nie zobacz.
Ciśniemy. Póki co my wygrywamy, bo zeszliśmy daleko.
Ale kiedy się przebrałeś, FooRmaN?
No jak mi się spociły tamte ciuszki.
Bo wyglądasz jak taki... Taki młody gejek.
A może chcę?
Ale w sumie to nic złego w tym. No pewnie. Ja też tak się ubieram, jak idę spać na przykład.
No pewnie. Ej ty, a co się stanie, pa?
Dry Oreo dam.
Ty,
A, nic.
Hits!
w ogóle...
Wiesz co, bo chciałem sprawdzić, jak to wygląda
Benz.
A wiesz,
dokładnie.
No co się stało?
że to ja strzeliłem?
A.
Nie, obydwoje strzeliliście?
Oboje strzeliliśmy chyba.
No.
No ale to...
Spoko.
Flothar, ja słyszałem, pierwszy strzelił, więc teraz ty masz strzelasz.
A, okej.
A, to dobrze.
No teraz kto strzela, ja czy ty?
Ja.
Teraz zoba- zobaczcie,
Dobra.
Albo ty.
Mati miał tutaj problem w poprzedniej turze, nie? O, autko.
O.
Ja nawet nie wiedziałem, że to jest autko.
<laughs> Wow!
No ej!
Nie, it's fucking kurwa
I
It's fucking hilarious!
bitch.
znowu, te, znowu to spadło tak, że ja nie będę mógł przejść.
Ej. Mati, we, weź tam jakąś. Dobra, ja sobie wezmę to.
O kurwa.
Jak mam przez to przejść?
Aha, bo to te rursony też.
No, Rursony.
Okej, co się stanie, gdy Oreo dam?
E.
Jak mam przez to przejść? Nie!
A nie można tam wrócić z powrotem?
O, stój!
It's, it's...
Au, au!
Dobra, już jest po tobie, Furmi, chyba.
A, moja piszczel, moja piszczel! He, zabiłem się! Jak to?
O, przechodzę.
O, uwaga.
Nie, teraz, teraz ja, teraz ja, Flothar.
O, przechodzę.
Dobra, dobra, wiem, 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 wiem.
A to nie uruchomili...
O kurczę, a prawie to przeszłem, no.
Co? To ty tylko jedną pół...
Nie wszystkie, kolego, uruchomiono.
Tylko jedną pułapkę zużyłeś. No ty pizdo, typiczna.
A Man, Mano, tam możesz wejść z powrotem. Nie wiem, czy to ogarnąłeś.
Nie, nie, nie wchódź, nie wejdziesz, on cię kłamie.
Nie możesz, no.
Nie, no i tak zszedł.
Ja na twoim miejscu... Wejdź do auto samochodu, do traktorka.
Ty, a jakbym do tego autobusu wszedł, co tam oni zaraz go spuszczą?
No.
Nie, dobra, z tym sobie poradzę.
Puszczą go na twój ryj, tak mi się zdaje, wiesz?
Na chillku, pa. O, skręcił tak nieoczekiwanie. Dobra, to, to jeszcze zrobię,
Ej, gdzie są te wszystkie
O!
pa, pa, pa.
No właśnie
Rursony, które tam były?
Dobra, dobra, tutaj sobie dam radę i teraz pa, tutaj muszę jakoś tak szybko
rursony jakoś tak spadły dziwnie. Nie no, każdy sobie
Nie, mano!
przeskoczyć.
poradzi z tym.
Pa, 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 jak to zrobiłem! To wszystko, kurwa, było wyliczone, lamusy!
Ej, miałeś trzy rury do ominięcia, to nawet No.
Nie, więcej miał.
Ty jesteś chyba upośledzony, wszystkie rury omijałem.
Nie, nie, więcej miał.
Upośledzone dziecko to by zrobiło.
Ej, Flothar, on ma więcej.
No, ty... No, jesteś...
Na mojej perspektywie było więcej.
Aha,
A u, u
Wszystkie miałem rurki.
u mnie trzy.
mnie były trzy.
Nie, no to u mnie wszystkie były.
No, u mnie też trzy, to przepraszam w takim razie.
I dwa autobusy, kurwa, do tego.
I dlatego to moje zdziwienie było takie, gdzie są wszystkie Rursony.
No, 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 no.
A, no bo to tak z daleko jesteście jednak, nie? Ej, którym się faka wystawia w tej grze?
No, no, no.
Uważaj, bo na ostatniej piętrze jest, ej.
Eee, Alt F cztery.
E, dobra. O kurwa, wyjebało!
A,
Mano, uważaj teraz, teraz uważaj, bo to spadnie na ciebie.
No ja wiem, wiem, ale to...
No Mati, za wcześnie.
A to tutaj, ja myślałem, zapomniałem.
Ej, rób tak flothar czasem, znaczy foorman, żeby oni myśleli, że ja, wiesz, jestem już dalej niż tak naprawdę
Zobacz.
No, no,
jestem.
O, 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 o.
wow, to ty jesteś naprawdę...
<laughs> Dobra,
Nie.
Ej, to jak się teleportował pod końcówkę.
tutaj.
Ej, nie strzelaj im pod nogi. Kto mu strzela pod nogi?
O ty.
Mati?
Ej, teraz znowu słyszałem strzał, panowie.
A co? To jest dla nas niezbędny strzał.
Panowie. <laughs>
Ale taka Zosia niezbędna, czy taka...
Jan niezbędny.
Jan niezbędny.
Ej, to tutaj chyba, gdzie to?
Uważaj teraz!
Ja! Oni nie zauważyli!
Ej, to będzie dobra na tytuł, to będzie dobra na tytuł.
Ja! No.
To będzie słaby tytuł.
Ja, oni nie zauważyli.
A to, to razi prądem?
No uważaj, bo to możecie zrzucić bez kapi.
Tak, leci.
A, nie. O kurwa, strzeliłeś w to śmieciu jebany.
Nie, tak, strzeliłem w to.
A co to robi wtedy?
No to nie strzelaj więcej. No tak prysło prądem.
A to co się robi?
A faktycznie coś pryska prądem.
A, czyli to można, ej, to można,
Ej,
To można, no to można.
wydaje mi się.
uważaj, bo tu gaz jest.
Ja nie widzę. Aha.
Gaz, gaz, gaz.
Ciskam do...
Bum, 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 bum.
Ty, nie, rzeczywiście, a jest, dobra, widzę go, widzę go. Pa, w reklamkę zestrzelę.
No kurwa.
No kurwa.
Czekaj, i gdzie to było? Aha, tam było.
Ale spokojnie, to wybucha z opóźnieniem.
Nie wiem, czy teraz w sumie?
Nie, no, nie, Mati, to mogłeś mi zostawić.
No ja nie widzę, no.
Nie no, zajebiście wam poszło, panowie, zajebiście.
Z Mati, no co ty robisz?
No nie widzę, Flothar, dajże spokój, panie
Uwaga.
No ale ja miałem teraz strzelić, a nie ty.
mój ty. No dobrze, to strzelaj teraz.
<laughs> I strzeli w te rurki, gość.
To co, jestem najdalej w tym momencie?
Nie, ja, ja, ja tu się wywaliłem właśnie za tym,
Nie jeszcze.
No a ja właśnie sobie przychodzę przez tą trawkę taką.
o.
Wygrywamy, Furii, jak na razie, wygrywamy!
Travissimo! Piątusia!
A co tutaj się robi?
Woohoo!
Tutaj muszę wskoczyć?
Masz daszek, ziomek, masz daszek! Jezus ma.
I się wywalił tam.
<laughs> To było... No... Jaki stres.
A śmiał się ze mnie, jak mi coś takiego wyszło.
Ale ja myślałem, że muszę tam przez okno wyskoczyć.
Ale kurde, rzeczywiście tutaj nawet nie wiem, gdzie mamy iść.
Nie wiedziałem. O kurwa. Mm. Run!
O Jezus!
Wow! Ja żyję!
Przeżył?
Jebany fuksiarz.
O kurwa
Dobra, za chwilę go
Co?
mać!
ustrzelimy, ej, za chwilę go ustrzelimy, easy.
O kurwa mać!
Nie wierzę, że to...
Pali się, pali się! Uciekaj!
Szybko strzelaj w to. Niech płonie.
Ja pierdolę! Przyjąłem...
A ja nie...
<laughs> Przyjąłem...
O
Jezu,
Ej!
Jezu!
jebło!
Nie strzelajcie w takie rzeczy nigdy.
Czemu?
Ja przyjąłem ciężarówkę na klatę i przeżyłem.
Ale to dziwne, że przeżyłeś w ogóle.
Niedobrze.
No, coś mi tu nie pasuje.
Jezus!
Ktoś to oszukiwał.
Aj!
Oszukista.
Stój, stój, stój!
O!
Aj, aj, aj!
Spadł?
Nice.
Jest!
Nie, nie, przygniotło mnie.
Uuu,
Ale to już był sam
Ja oddałem
piąteczka!
finish. To już był sam
strzał, ja oddałem strzał.
Ja oddałem strzał.
finish.
My oddaliśmy
Ja oddałem strzał.
My
strzał.
O
I tak
oddaliśmy strzał.
kurwesku!
wygrywamy.
Runda
Runda
Defran
trzecia!
czwarta, runda czwarta.
jeden kropka zero. Runda czwarta, część jedna z czterech, ostatnia drużyna wygrywa.
Lecimy z tym koksem.
Ej, ale to było
Powiem tak.
Koksem.
naprawdę fajne, kocham te detrany. Znaczy dlatego, że daleko zaszedłem, ale ja już byłem na samym
To teraz ty biegniesz pierwszy, dobra?
Teraz ty, Flothar, biegniesz pierwszy, dobra?
końcu.
Nie.
Zgasił go na petardę.
Kto to teraz ja pierwszy strzelam, okej?
Ej, ej, czemu te samochody są na dole?
A co to auto tu robi?
Aha.
Ej, jedź, Mati, wsiadamy w samochód, go.
Dobra, biegniemy, biegniemy!
No dobra, no to to trochę oszustwo jest w takim razie, mi się wydaje.
Wow, ej,
No ale no, nie, oszustwo to jest,
To teraz możemy,
popchłeś mnie.
kiedy my oszuki, oszukujemy.
to możemy strzelać. Teraz do was strzelamy.
Nie, to jest dopiero oszustwo.
Nie, to nie jest oszustwo.
Nie strzelaj do nas.
Nie jest... O! Kurwa!
Poleciał!
Ej, palę się, kurwa. Kurwa, jego mać.
Śmiechała T V wyszło.
Flothar?
No, niezłe.
O kurwa!
Defran, runda piąta, czy... No. <clears throat> Nieważne. Po ostatniej bardzo śmiechawa T V. Tutaj też coś czuję.
Po ostatniej bardzo śmiechawa T V.
Tutaj też coś czuję, że będzie zemsta Barabasza.
Ale nie reklamuj, dobra? Zemsta Barabasza to jest...
Tylko niestety to nie ja nabrudziłem.
Ja was w ogóle nie widzę.
Ej, to dobrze. Jezu, ale fuksiarz!
Co to? Ty to jesteś oszustem jakimś.
Nie, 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 ja jestem po prostu skillowym graczem. <clears throat>
Tego?
Chodź tam popatrzymy na chłopa.
No idź, kurwa.
Ej, nie widać ich. A, oni są tam wyżej.
No wi...
Co?
Mano, biegnij. Biegnij już sam.
Aha!
Ej, nie no, Mano miał biec sobie.
E, aha.
No to nie jest właśnie...
Przepraszam, przepraszam wszystkich fanów, ale po tym jak on zastrzelił Furmana, no nie mogłem tego nie
Ja myślałem, że...
O kurwa, ale...
zrobić.
A, szkoda trochę tej końcówki, ale to z Furmanem to mistrzostwo <laughs> świata po prostu było.
Ja myślałem, że ma... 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 No i pobiegnie.
Ale ja tak stoję taki szczęśliwy i nagle kurwa mój kolega nie żyje. Byłem w, ta byłem w takim szoku, że aż masakra.
Ja już nie byłem szczęśliwy, ja już byłem martwy.
Defran
Runda szósta, Defron, ostatnia drużyna przegrywa.
Och ty.
wygrywa. Część jedna z
Ale to
Nie no, jeżeli jesteś
czterech.
jest taki żart, wiesz.
ostatni, to przegrywasz.
To jest prawda, Flothar dobrze zauważył.
Aha. W sumie?
No. Że ostatnia drużyna...
To trzeba zgłosić do twórców gry, faktycznie.
No, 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 no. Właśnie to, to jest, o tym się nie mówi głośno.
No, no, no.
Tak, w, w, kul w kuluarach się o tym nie mówi.
Ale...
Czemu strzeliłeś, kurwo?
No bo kurwa mogłem. Bo ja strzelam pierwszy, więc ja decyduję, kiedy oddaję strzał.
Ej, mogę wsiąść do tego auta?
Nie możesz.
A spróbuj.
Nie, bo spadnę na pewno.
Ja pierdzielę.
Nieźle flothar.
Aha. Ej, Mati, palato, papa, papa, coś ci pokażę.
Nie!
Widzisz?
Jaki ty jesteś debil. Jesteś głupi debil.
Pa, tu...
No, to niezłe strzelanie. O!
Jezus Maria, co się stało? Policja!
No bo strzela i ty się wtedy biegasz.
Nie rób tak, kolego.
I ty wtedy się biegasz. Mati, ja pierwszy biegam.
Co? Furman! Defran, runda siódma. Ile to ma rund? Osiem?
Osiem chyba, bo jest jedno.
Best of...
A chuj wie w sumie.
No cztery muszą być zwycięskie,
Ja się
Mm, nie, do
nie?
bawię dobrze.
czterech wygranych. Do czterech wygranych.
Teraz jest ostatnia.
Ja, ja się bawię dobrze, muszę przyznać. Znaczy...
Siemanko.
Cześć.
Siemaneczko, ziomeczki.
Ej, nie mam snajperki.
Snajperki.
No nie zbieraj, Mati, wszystkiego!
Macie zebrał wszystkie snajperki?
No tak, wszystkie zbieraj. <laughs> Dał mi jedną. Jakiś śmieć.
Masz dobrze. Ej, bo oni biegają.
Się respawnuje.
No kurwa!
A co mają robić?
Przebieg?
Spadło mu to na głowę?
Co? I mnie cofło na spawna.
Tak, tak, tak. No miałem to samo.
A, no to było to samo.
Aha. Y
Yeah!
Furman przebiegł i ja już mówię, no to jak już Furman przebiegł, to dalej będą strzelali.
Dobra.
W tym samym momencie mi spadło na mordę.
Nie, bo wiesz co, my zbieraliśmy snajperki wtedy.
Aha, rozumiem.
Kurde, i znowu Mano jesteś z tyłu. Co on tu robi?
To w sumie dobrze, bo wiesz, nie będą mogli się skupić na wszystkim.
Dlaczego wszystko naraz, powiesz mi?
<laughs> Chcę, żeby umarł.
Strzel mu pod nogi.
Nie, zobacz. Widzisz? Już się pozbyliśmy.
Nie no, dalej biega.
Ej, u mnie spada, spadał już, ale przeżył to.
Jest! Dobry. Ej, nie strzelaj pod nogi, no! Cię toporkiem rzucę, ty.
Ej, pamiętaj, że jest jeszcze jedna ten, jeszcze jeden autobus.
Nie, nie, już nie ma. Obydwa strzelili.
Jest jeszcze jeden autobus.
Obydwa zestrzelili. <laughs>
No teraz, we mnie! <laughs> Teraz we mnie!
Autobusowy prank.
Ale to, że autobus mnie jebnął, to spoko, ale ten autobus mnie tak jebnął i tam była jeszcze ta jedna taka rurka i jeszcze tak w tą rurkę głową przyjebałem. <laughs> I wtedy zgona zaliczyłem.
Jezus! O Boże!
Przepraszam, znowu cię przepraszam bardzo. Może popełnię samobójstwo, bo myli mi się, co?
Ale, ale o co chodzi?
Ej, ja bym prawie spadł.
No bo znów strzeliłem, zanim on nie, nie wszedł tam nawet, a ja strzeliłem.
A to jego przepraszasz, czy
No.
Nie, Flothara.
flotarka? Aha, okej.
No czemu mam przepraszać FooRmana?
No właśnie tak nie, niezbyt zrozumiałem.
A czemu? Czemu mnie przepraszasz?
No bo strzeliłem w to auto, a on stał kilometr przed.
No czuję się winny, no.
A, no dobra, dobra, dobra. To spoko.
Przepraszam, nie chciałem tak, żeby wyglądała sytuacja.
Ni, nic się nie stało, powiem tak. No zdarza się najlepszym.
Będzie ci wybaczone. O Jezu, oni nie zauważyli, FooRmaN.
To dobrze. Ha, ha, ha! Nie strzelajcie! Nie strzelaj!
No oni, o nie, oni uruchamiają ci ten, teraz nie przejdziesz przez to.
Nigdy nie przejdziesz.
No kurwa, jak tak się wjebiesz centralnie w to, no to na pewno nie przejdziesz, no.
No, już ale no twarz.
Ja pierdolę.
Lecę cię uratować!
Ja chciałem... Ja chciałem okrakiem, no! Nie wyszło.
No to <laughs> zajebiście ci okrak.
Rakiem, nie okrakiem.
A może strzelili jak biegłeś, dlatego tak przyspieszyłeś.
Bum.